Schabu Official jest najlepszy. Kanał pełen treści tu ciekawych. Gameplaye i porady znajdziesz. Zasubskrybuj nasz hit, taki prawdziwy. Lubisz gry i nowe triki? Tu znajdziesz wszystko jak na dłoni. Każdy film to przygoda u nas. Schabu Official zawsze nas goni. Subskrybuj Schabu, zostań z nami. To dzięki wam kanał ten jest taki wspaniały. Każdy klik to wsparcie, każda łapka w górę. Schabu Official wzrasta.
Cześć, witam wszystkich bardzo gorąco w kolejnym odcinku z gry EA Sports FC 25. Moi drodzy, dzisiaj sobie przejrzymy klub, przejrzymy sobie stadion, co możemy tam zrobić, troszeczkę paczek, bo otworzymy sobie paczki, zagramy w Division Rivals, no i zobaczymy, czy możemy ewoluować jakiegoś zawodnika. Żeby nam nie jest to na razie seria, bo jeszcze nie wiem, jaką serię chciałbym może z tej FC zrobić, natomiast na razie po prostu robię sobie klub, będziemy grali i prunęli się w górę razem wszyscy. Jeżeli wygracie, dajcie znać w komentarzach, co wy sądzicie. Pamiętajcie o subskrypcji, bo jest nas prawie 1000, co już naprawdę jest fajnym wynikiem. Ja do tego 1000 bardzo, bardzo bym chciał, więc no zachęcam cię, zasubskrybuj, to nie kosztuje nic. No i dzisiaj stadion. Mam kilka pierdzielników. I może zmienimy sobie nazwę. Ja dałbym sobie nie wiem co. Nie mam nic ciekawego, powiem wam szczerze, z tych herbów. Więc ja myślę, że ten możemy, EA Sports Club Founder, nie, ten niech zostanie, bo nic tu nie mam. Koszulki oczywiście przedsprzedażowe mam te i niech to one sobie zostaną, białe i czarne. Piłki jakieś, piłki chyba, o, są nowe, ale nic ciekawego. No to zagrajmy sobie piłką EA Sports. Tutaj chyba cieszynek żadnych nie mam, nie mam. Przydomek klubu, coś tu już mam.
Riders, Nutters,
Riders, Nutters.
Atletico, Fly.
Będziemy Fly Boys. Ustawienia do się hymn klubu. Seattle. O, fajny ty. Coś tu fajnie tak było. I śpiewki kibiców, coś tam. Niech se śpiewają. I dźwięk po golu. Zobaczmy, co tu ja mam. Czemu nic nie gra? Aha, bo może mam wyłączone te prawa autorskie, może po prostu tu prawo autorskie. Jeżeli chodzi o konstrukcję, stadion mamy ten i taki. No ten stadion Football Team wydaje mi się, że taki będzie. Motyw.
No różowy. No tych motywów trochę mam. Ale tak najlepiej to wygląda ten, jakby był inny kolor, bo ten motyw jest... A damy różowy, co? Patrzcie. <laughs> Ale easy, nie? Tutaj mamy co? Fiolet. O! Ty, taki ciemny, zobaczcie, z tym ciekawie wygląda. Kolor krzesełek, bo trochę tych, no tutaj nic nie ma. Loże VIP. Nie ma, kolor siatki. Tu raczej nic nie ma, bo jeszcze nawet nie widziałem, żebym coś tutaj wygrał, ale taki, no już trochę lepszy. Może nie do końca moje klimaty. Trofeum na gospodarzach nie mam. Założyciel wsi. A niech będzie członek klubu Tifo, taki trochę inny, nie ciągle to samo. No damy czerwony. Tutaj coś mam, o biały. O, ten lepszy. No nie ma Polski, nie ma Polski. Damy ten. Lepiej wygląda i jeżeli chodzi o znaczek, no to niech będzie ten, jakoś chyba bardziej mi się. No i tyle o stadionie, bo stadion na razie nic nie zrobimy. Statystyki graczy. Najlepsi gracze. <clears throat> Okej. Nie wiem, gdzie tu teraz ranking 116. Tu gdzieś nie wiem, czy... O, Dawid, zobaczcie. Zarobki meczowe 68 tysięcy. Dawid, wartość klubu 53 tysiące, zarobki 68. No do mnie to ma się nijak. No niestety. <laughs> Wartość klubu 53 miliony. Ja 18. No ale Dawid już pyka, pyka. <clears throat> Statystyki to nie, stadion, ewolucja. Zobaczmy, czy na przykład możemy kogoś zewoluować, bo ja dostałem tam jakieś karty też i takie tam pierdolando. Jakiś Di Lorenzo. Edycji Ultimate. Wybierz kartę do podglądu. No tutaj za bardzo nikogo nie mamy z Anglii, tylko jego. I co to jest w ogóle? Ciesz się tą ewolucją dostępną wyłącznie dla członków klubu FC w nagrodę dwie nowe style. Frankowski, no Frankowski. A ewolucja edycji Ultimate, o co tu chodzi? Ale to babeczka jakaś. Tu napastnik drugi. O, jest Werner. Patrzcie, dribbling, podania, fizyczne sztuczki, obrona.
Karta w trakcie rewolucji. No, moglibyśmy go, słuchajcie, ulepszyć do 81. Rozpocznijmy tą ewolucję. Nie wiem, co to będzie. Tu chyba grać musiał być. Karta przypisana do ewolucji staje się niewymienna, a jej zgranie zostaje wyzerowane, aż do zakończenia ewolucji nie można jej odrzucić i nie wykorzystać w wyzwaniach budowania składu. Przynajmniej jedna nagroda nie zostanie w pełni przyznana, gdyż ta karta piłkarska osiągnie maksymalne ulepszenie w tej ewolucji. No to weźmy to. Wykonuj wyzwania podczas rozgrywki, aby zdobyć ulepszenia i ewoluować tego piłkarza. I teraz co jest? Rozegraj 3 mecze w trybie Rush, Rivals lub Squad Battles na poziomie minimum nowicjusz. Aktywną ewolucję, wygraj 2 mecze w trybie Rush. To rozegraj, trzeba rozegrać 3, wygrać 2. No to easy, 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 zrobimy to. Skład. Akurat Timo Werner będzie. No i git, git. Będzie ewoluował chłopak troszkę. Tutaj coś tam gdzieś dalej poszukamy, no zobaczymy. Teraz zajmiemy się otwieraniem paczek. Zobaczmy, może coś z nich wyjdzie. Paczki nie są jakieś wybitne, dobre, super, ale są. Więc może coś tutaj nam po prostu wypadnie w tych paczuszkach. Ja napiję się nergolka, pozwólcie. Kurde, po tej stronie zahaczam ten mikrofon, denerwuje mnie to. Na innych seriach widzicie kamerkę, dopiero dzisiaj jest niedziela, jutro dopiero w poniedziałek odbiorę hub na rozłączkę USB i wtedy będę mógł, słuchajcie sobie, na spokojnie już będzie wszystko, będzie kamera, wszystko, bo będę miał już dobre piciu. Będę miał już rozłącznik, więc będziecie widzieć mój ryj. Mnie klawiaturę to kupiłem sobie bezprzewodową. Dobra, złota paczka. Lecimy. No, poleciałem, poleciałem. Strzelec, strzelec, nowa liga. No, nic ciekawego. No nic fajnego. Paczka powitalna menadżerów. Mamy Anglię 1, mamy Edivala i Taylora, gitara i tam jeszcze jednego. Zaraz zobaczymy, gdzie go mogę dołożyć. No i dwie paczki, dwóch rzadkich piłkarzy plus 75. No to już jakaś kobieta. Pomocnik, prawa obrońca znaczy się. Skąd? O, Real Madrid! O! Kim pani jest? Duża obrona, spoko tempo. Kobiety mają problemy, ale tu fizyczna jest nawet duża. Espanyol i Francja. Goncalo Ramos. Dobra, zobaczymy. W razie W może będzie wchodzić, nie wiem. Na razie musimy mieć zgranie. No i co tu znowu będzie? Teraz chłop. Teraz chłop, środkowy obrońca, Niemcy, Bundesliga. Jaki klub?
Boże, to było coś na F. Ginter. Tempo do dupy, obrona nawet w miarę fajna. No, kurde, nie za bardzo będę widział Martinez i Mikantudze. Nie za bardzo będę widział dla tych panów. Miejsce w składzie, no nic tutaj ciekawego niestety się nie udało wtrafić, standardowo. WBS-y to sobie będę robił, może razem będziemy robić zadania jakieś zrobiłem, nawet nie wiem. Ale to chyba o podstawy. 200 monet, no na początek dla takiego laika, nie bawiącego się w rynek transferowy, zarabianie hajsu, więc ja po prostu sobie w to gram i tyle. Ale coś jeszcze jest, chyba te sezon FC. I mamy kartę dwóch piłkarzy, czyli jeszcze otworzymy jakąś kartę. Na początku wiadomo, trochę tego wszystkiego jest. Musi się zaktualizować sklep. No i jeszcze jedna kartka, jeszcze jedna. Idzie se tunelem jakiś pan, bramkarz, Argentyńczyk z chuj wie skąd. Nie wiem, co to jest. PSV, holenderska liga, dobra. Holenderska liga i pan Benitez i McCanny z Anglii, z Włoch, przepraszam. No i dobra. Lecimy sobie zagrać mecza, zobaczymy Wernera. <coughs> Werner, jeżeli chodzi, słuchajcie, o to, no to teraz jakbyśmy wygrali, to awansujemy, awansujemy. No i zobaczymy Gapko, zobaczymy, jak będzie sobie radził Werner. Tu coś na ofensywę, może coś złapie, bo mamy już niedługo koniec wypożyczenia. Ciekawa opcja, że zrobili wypożyczenia czasowe, czemu jest taki duży ping. Będę musiał resetnąć internet, wtedy będzie dobry. Ale z reguły grałem na 80, 60, 4, 50, to taki był fajny ping, więc no raczej jestem przyzwyczajony do takich pingów. Coś muszę z tym mikrofonem zrobić chyba, nie wiem.
To zaszczyt relacjonować dla Państwa to spotkanie.
Troszeczkę ściszyłem komentarz, słuchajcie, i zmieniłem kamerę względem wcześniejszego odcinka, teraz będzie troszeczkę wyżej.
Podobnie jak wszyscy kibice niemal na wyborne piłkarskie widowisko. Na pewno czekają nas dziś wieczorem emocje.
No gościu już widzę też coś tu ma, Ake ma, no <laughs> Thurama, Kolo Muani.
Za mikrofonem zasiadają dziś Tomasz Smokowski oraz Jacek Laskowski.
Też ma szybkich, kurde, też ma szybkich, będzie boleć, będzie boleć.
Czy nie zje ich presja? Awans jest na wyciągnięcie ręki. Czuć już naprawdę wspaniałą atmosferę na stadionie.
No i chyba to jest ta kamera, jest trochę dalej, jest.
No i przełożyło się to też na mecz.
Brakuje im tylko jednego zwycięstwa do awansu w Rivals, więc już dzisiaj mogą go przypieczętować.
Dobra, musimy to uspokoić. W tej Fifie trzeba też klepać troszeczkę.
Zasługują na to, są w wyśmienitej dyspozycji.
Nie ma co latać, jak wiecie, głupi. Tu ładnie się nam wysunął i patrzcie. A kurwa, nie tu, nie tu. Dobra, Timo. Timo jest fajny, on jest szybki. Mi się dobrze nim grało zawsze na początku. Ja obroną raczej staram się jakoś nie strasznie nie ruszać. Ale on ma tych szybkich właśnie dziadów.
I to będzie bolało. I też zwinnych, widzicie, on kręci mi tu, kręci. Kręciołki też lubię, bo oni po prostu się pokręcą, pokręcą, stracą tą piłkę głównie. I tyle z kręciołków jest.
I bardzo
Ja na takich ludzi mówię kręciołki, jeżeli nie zrozumieliście, o co mi chodziło. No i biegnij.
ładnie zmieniamy piłkę.
Gapko. Teraz my się pokręcimy. Aj! Nie udało się.
Rzuca piłkę.
Słaba główka.
Mógł trochę przymierzyć, skoro decydował się uderzać w tej sytuacji. Piłka daleko od bramki.
Bardzo słabo komentarz słychać, ale <clears throat> może troszeczkę go zgłośnię, ale jak chodziło mi o to bardziej, że... Chodziło mi o to bardziej, że, moi drodzy...
Tonali ma piłkę. Może być gorąco pod bramką. Skuteczny odbiór na połowie rywala.
Aj! Chodziło mi bardziej o to, że mnie strasznie ten komentarz, wiecie, zagłuszał.
Teraz zrobił.
Aj!
Tak niewiele zabrakło. Blisko, ale piłka przeszła nad poprzeczką.
Może troszeczkę go zgłośnię niedługo.
Tchouaméni.
Widzicie, ja staram się wracać zawodnikami niż obronę tykać, bo tak moim zdaniem się...
Zastanawiam się, jak Ronaldo się dziś w debiucie.
O Jezus, źle to klikłem.
Na pewno nie ja jeden, należy do grona osób, które są ciekawe tego występu.
A jeszcze palę papierosa przy okazji, to muszę go na chwilę odłożyć, wiecie, takie tam pierdolondo. Pióram. Szybki kutasik. Pióram szybki, to będzie brama. Niestety, no nie jestem w stanie go ani dogonić, ani kurde nic z tych rzeczy, więc... Ale chyba będę musiał, o Jezu, będę musiał ściszyć. Ale to kurwa chyba nie teraz.
Zastanawiam się, czy zespół
Ściszyć trochę trybuny. Bo są mega głośno. Ustawienia gry. Dźwięk. On pewnie wykopał, bo myślał, że chce wyjść. Głośność efektów menu, głośność muzyki, głośność trybun. I zgłośnimy trochę go. O, i tyle, nie? Bo kurwa za głośno jest strasznie. No gdzieś to z dźwiękami to będę musiał jeszcze, wiecie, kombinować. Ale jest już ciszej, jest lepiej. No i rozegrajmy go jakoś.
Fara Williams. Palmer. Szansa dla Gakpo.
I brameczka. Piękna akcja.
Trafia do siatki!
Powracamy, słuchajcie, <laughs> z dalekiej podróży.
Co za historia! To w debiucie!
Nie damy się bić, bo to w ogóle gramy o awans, w ogóle gramy, nie?
To ma co świętować!
Za późno. Po prostu za późno podałem tą piłkę. Chyba że mogłem ją górą podać, słuchajcie. Jakbym podał górą, to raczej bym może, bo on też jest fizyczny dosyć spoko, to raczej by się przepchał.
Kolo Muani. Świetne wyczucie.
On nie jest jakimś zawodnikiem, o kurwa.
Akcja przerwana.
Nie jest zawodnikiem jakimś kurwa superowym gościu, tylko po prostu ma szybkich piłkarzy.
Marcus Thuram.
Względem moich zajebiście nie szybkich piłkarzy.
Palmer.
No i ake, kurde, nie, moja.
Pojedynkowy kontra. No, zmarnowany jednak ten
O Jezus! Panika, panika, ludzie, panika. Panika trochę tutaj wzięła w górę. Trzeba się uspokoić, spokojnie. No widzicie, on fajnie, patrzcie, jaki on ma dribbling.
Iñaki Williams.
Spoko ma dribbling ten piłkarz.
Świetnie teraz. Utrzymuje piłkę po właściwej stronie linii. Naprawdę udana interwencja.
Bierzemy do przodu, bo nie ma czasu.
Podchodzą pod pole karne. Jak to rozwiążą?
O kurwa. O!
Przy piłce Cody Gakpo.
Aj, dobra. No coś tutaj mi nie wychodzi trochę, coś mi tutaj nie idzie.
Przejęcie. Flyboys z piłką.
Ale to ustawienie jest naprawdę dobre. Dawid mi sprzedał dobre, dobre ustawienie. Znaczy on je po prostu garnął tam, bo gra już długo. Jeszcze dzień przed. No! Widzieliście to? Nie mogę zabrać mu piłki.
Teraz będzie niebezpiecznie. Oj, bramka!
No niestety.
Jeszcze nic tu nie jest pewne. Jeśli tak to się skończy, nadal mają awans.
Niestety. Trochę mnie tutaj pokiwał, nie powiem, że nie.
Ale muszą się teraz skupić, by dowieść ten wynik do końca.
Ale przesunąłem bramkarza w drugą stronę. No te bramkarze ogólnie lepiej bronią, ale no przy takich sytuacjach no raczej nic nie mógł zrobić, no.
Jeżeli zmarnują tę okazję, pretensje będą mogli mieć tylko do siebie.
Raczej nic nie mógł zrobić ten bramkarz, ale my możemy coś zrobić i ja mogę wpuścić Bellinghama. Bellinghama mogę wpuścić i tyle, nie? I tą babkę jeszcze mogę wpuścić, ale na razie niech sobie nie siedzi.
Pobudka, panowie.
Gwizdek sędziego. Flyboys przy piłce po stracie bramki.
No i też fajnie by było, dobra.
Show.
Kurwa, no wykop pizdu. Jak chce przerwę, to niech robi sobie przerwę, bo jeszcze ją zobaczy, czekajcie. No ona niby też. Dobra, zmieńmy ją. Zmieńmy ją, zmieńmy ją. Aha, to on nie chciał przerwy chyba, tylko sobie po prostu misklika jedną.
Przekroczyła linię boczną. Out.
No ale dobra. Patrzcie.
Iñaki Williams ma teraz piłkę.
Ładnie, ładnie, dobra. No i widzicie, piłka zawsze do niego.
Uwaga, teraz Kolo Muani. Blokuje teraz bardzo groźny strzał.
Ale dobra, dobrze, żeśmy poblokowali te strzały.
Nic z tego, spokojnie broni bramkarz.
Okej. Gościu się pośpieszył strasznie.
Rusza do przodu i szuka dobrego rozegrania. Ale może teraz będzie szansa. Jak on to zrobił?
Mogłem biec kawałek.
Niesamowite!
Mogłem kawałeczek biec, ale nie pobiegłem.
Atakujący robił co mógł, strzelił całkiem nieźle, ale i tak bramkarz nakrył czapką.
Jeszcze nasz rożny jeden.
Znakomita interwencja, musi dodawać pewności siebie.
Za chwilę ponowią próbę z rzutu rożnego.
Uhuhuhu.
Bramkarz w opałach, ale ten strzał nie mógł zaskoczyć.
Nie. Taki strzał to nie da nam gola.
Czujna interwencja.
No gramy o awans. Gramy o awans do siódemki i kurde.
Powoli można już zacząć oceniać postawę drużyny gospodarzy. Wygrywają przed własną publicznością i mają naprawdę sporą szansę, by zakończyć pierwszą część na prowadzeniu.
Kolomulani. Koloulani. Spalona, spalona.
Przy tak nikłym prowadzeniu nie może być mowy o dekoncentracji.
Szkoda, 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 ale Bellingham.
Przegrywają wprawdzie 2-1, ale już wiadomo, że ich defensywę da się dziś sforsować.
Ojej.
Wynik jest wciąż na styku, wystarczy jedna akcja albo przypadkowy strzał, żeby ten rezultat mógł się zmienić.
Aj, kurwa. Mój błąd, czyli przytrzymanie sprintu, słuchajcie, podczas przytrzymanie sprintu podczas przyjęcia piłki i najczęściej kończy się tym, że
No, prawie, prawie się udało, ale piłka opuszcza boisko, będzie aut. Bezpardonowo teraz przejmuje piłkę.
co tu tak kurwa za gęsto?
W takim miejscu mogą zaatakować.
<laughs> Co tu tak gęsto? Nie mogłem sobie spokojnie odetchnąć, dobrze podać. No niestety.
Diogo Dalot.
Szkoda, szkoda.
Thuram.
Teraz muszę okno zamknąć, bo zimno. Zimno, zimno. Okej.
Thuram.
Aj.
I teraz Kolo Muani. Teraz stworzył sobie szansę.
No to będzie bramka kolejna, kurwa.
Uwaga!
No nie będzie.
Ale aj, teraz centymetry zdecydowały o tym, że nie ma gola.
No takie strzały, no tutaj to jest strzał z boku, taki głównie, który kończy się, słuchajcie,
Fara Williams.
który kończy się zawsze golem.
Jest piłką Timo Werner.
No nie do niego miało być, nie do niego. To miało być gdzie indziej. Dobra, no 2-1 na razie przegrywam.
Słyszymy gwizdek kończący pierwszą połowę. Teraz kwadrans przerwy.
Kurde, muszę się rozegrać, Bo słabo dzisiaj idzie. <clears throat> Słabo, słabo, a raczej chciałbym to wygrać, bo remis tak na średnio ratuje, bo to kolejny mecz, który bym musiał wygrać.
Kolejna odsłona dzisiejszego spotkania właśnie się rozpoczyna, a Fly Boys przegrywają jednym trafieniem z drużyną przeciwną.
Kurde, nie wiem, jakiś krzak mózgu mi się stało tutaj. Straszny.
Jude Bellingham. Cudowna piłka, spójrzmy!
Ale zablokował.
Nic nie wyszło z tego strzału. Rykoszet.
Mogłem od razu nie walić, nie? Mogłem poczekać i w bok przejść, ale dobra. O, no to są właśnie kobiety w kurwa w Fifie. No, żeby to miało 100 nawet tej kurwa fizyczności, to ona będzie się przewracać, no.
Thuram.
Nie wiem, kurwa.
Dobrze teraz drybluje, nie daje sobie zabrać piłki. Ale niestety ta akcja kończy się niepowodzeniem.
To jest ostatni mecz, w którym mamy Arnolda Schwarzeneggera na obronie.
Jude Bellingham. Doskonała piłka za obronę.
Kurde, przycisłem niechcąco loba, kurde.
Nasuwa się pytanie, co to w ogóle miało być? Totalnie zepsuty strzał.
Niechcąco loba klikłem, czujecie to?
Takie podcięcie, gdy wyjdzie, jest efektowne, ale można się też mimo śpieszyć.
Nie chciałem go wciskać, po prostu palec gruby. Grube paluchy, wiecie o co chodzi, o patrzcie. I to jest właśnie to. Zapierdala. I by przebiegł mnie wszystkich mi.
Shaw. Spokojnie sobie klepią, szukają szansy na odrobienie straty. Gakpo! Nie tym razem!
Ach.
Świetna interwencja!
Tak, już myślałem, że strzeli drugą bramkę, ale piłka nie chciała trafić do siatki.
Ja pierdolę.
Zobaczymy, czy dostanie więcej takich okazji.
Zobaczcie, jaki unlucky, nie? Unlucky, unlucky. Tak właśnie gra niedzielny gracz w tą grę.
Perea Bejeira. Fara Williams. Niezła próba górnego podania.
No szkurka wodna.
I wychodzi z bramki, zgarnia tę piłkę. Brawo!
Jego nie mogę przepuścić, bo jak go przepuszczę, to już koniec.
Sędzia pokazuje, że będzie wrzut z autu.
O, zaspałem. Ohoho, to sobie podrapałem się po uchu.
Świetny teraz dribbling, wciąż idzie na bramkę.
No i koniec.
Uwaga, teraz Kolo Muani. No i jest gol!
<clears throat> No i moi drodzy, cholera jasna.
Widać, że zależało im, by postawić kropkę nad i. Nie pozostawiają tu żadnych wątpliwości.
Niewykorzystane sytuacje lubią się mścić, ale to jeszcze nie jest przegrana.
Tak to właśnie widzę.
To jeszcze nie jest przegrana, bo mówię, gościu nie...
Chcą pokazać, że ten awans po prostu im się należy.
Aj, aj, aj. Gościu nie gra dobrze. Ja też jakoś w tym meczu gram okrutnie do dupy.
Wolves odzyskują piłkę.
Więc tutaj siebie też nie pochwalę.
Podanie na wolne pole.
Aj, zanim Gapko doleci, to...
Uwaga, za chwilę może być bramka.
O Boże! O Jezu!
Nie, jak się goni wynik, to nie można marnować takich sytuacji.
Tak, a była to świetna okazja, by wrócić do gry.
Aj, dobry to był pomysł. Niewiele zabrakło, ale piłka poza boiskiem.
No, kicha, kicha trochę, kicha.
Naciskają. Błąd, piłka przechwycona.
Oddaj. O! Kolejna bramka.
Okazja! Ach, bardzo niewiele zabrakło.
O!
Chyba trochę przekombinował przy tym strzale.
Dobra, ja muszę uspokoić się grę.
Był tuż przed bramką. Zamiast strzelać technicznie, powinien zaufać instynktowi.
Widzieliście, co ja odwaliłem? Muszę troszeczkę uspokoić grę.
Zawodnik wyjaśnił sytuację. Będziemy mieli rzut rożny.
Głowę. Mam czas, tu jest mnóstwo czasu. Mam mnóstwo czasu.
Ależ teraz okazja, ależ było blisko. Piłka przechodzi jednak obok słupka.
I w związku z powyższym na spokojnie tutaj możemy coś jeszcze zrobić.
No, ładnie się złożył do tego strzału.
Dwa gole to nie jest dużo.
Zdecydowana teraz interwencja obrońcy, który oddala zagrożenie.
Nie ma co na siłę. No czemu do tego? Kurde, do tego drugiego miało być.
Nie udało im się utrzymać przy piłce.
On strasznie gra tą stroną, chłop. I głównie to on po prostu tamtą stroną leci, biegnie, zapierdziela. O, o. Dobra.
Dalej są przy piłce, nie ma różnicy.
Wyszedł ładnie, widzieliście to? To właśnie o tym mówię. O tym mówię.
Okazja, jak marzenie!
Jak tak wychodzą, ja to chyba w tamtym odcinku mówiłem, że jak tak wychodzą ci już...
Ależ znakomita postawa w debiucie!
Widzisz tego obrońcę, którym on biegnie do ciebie, to jest po prostu no, wszystko, co możesz
To jego druga bramka!
Spójrzmy raz jeszcze na to podanie.
chcieć po prostu w tej grze, nie?
Najpierw pięknie dograła piłę.
Oczywiście na wyższych poziomach, tam gdzieś na tych dywizjach ludzie ogarniają to trochę i
Pozostawało już tylko postawić kropkę nad i. Stawia na pewność.
Do rozwiązania oddaje mocny strzał i bez problemu znajduje drogę do bramki.
I po prostu, wiecie, nie robią takich głupot.
Finisz taki, że palce liżą.
Zostawiają środek obrony tak, żeby ta obrona była.
No i przejmuje teraz piłkę.
Ale no tutaj jeszcze to nie jest ten poziom. I to się często zdarza, więc jest git.
Timo Werner.
Musimy to rozgrywać, słuchajcie.
Został nam jeszcze kwadrans regulaminowego czasu gry.
Aj!
Nie wyszło. Strata. Kłopot z rozegraniem. Pedro Porro.
Trzeba go naciskać, to on musi się teraz, wiecie. Kurwa, no. Dobra, lipę zrobiłem.
Iñaki Williams. Kolo Muani może teraz zrobić coś ciekawego.
O, Iñaki, właśnie, Williams! Iñaki Williams, no i kurwa kolejna bramka.
Teraz, czy dobrze to wykończy?
Nie, nie, no. Ja, to moja ta strona tamta, to po prostu... Pamiętam Iñaki Williams, bo ten grał dużo, jak on miał? Paris Platynov dużo grał Iñaki Williamsem. To było wtedy Łoniaki Williams.
Druga bramka tego zawodnika w dzisiejszym spotkaniu. Wyrasta nam na bohatera meczu. Teraz zadowolony dzieli się radością z kibicami. Zobaczmy, co z tego będzie. Uwaga! Teraz pora strzelać.
No popatrzcie, no kurwa, każda piłka...
Udane wejście, traci piłkę.
Aha. Każda piłka to gdzieś, kurde...
Jest komu podać. Okazja może być groźnie. Dalej jest ciekawie. Robi to!
Dobra. Jeszcze jeden gol.
Hat-trick w debiucie!
No na razie Gakpo i Werner, Timo działa trochę nawet.
Strzela trzecią bramkę. Rozwiewa ostatnie wątpliwości co do swojej dyspozycji.
Ja nie działam w tym meczu, słuchajcie, po prostu.
Tablicy świetlnej wynik 4-3.
Ja tutaj gram jak pizda i teraz on chyba będzie grał te 5 minut bardzo
5 minut do końca regulaminowego czasu gry. I teraz Kolo Muani.
defensywnie.
Tak należy bronić dostępu do własnej bramki.
Dawaj, Gakpo. On się skontuzjował? No już teraz będzie grał, widzicie, tak kurwa długie na czas.
Gordon.
Jezu, no nie przeszła ta górna piłka.
Podanie przejęte. Dobra decyzja.
Nie przeszła górna.
I teraz Kolo Muani.
No i widzicie, no i to podejście, kurde.
Uwaga, będzie okazja. Broni teraz, ale nadal może być tu groźnie. No i można płacić kolejna.
Mamy końcówkę, jest napięcie.
Dobry strzał, ale trochę zabrakło.
Jest napięcie, bo tutaj możemy to jeszcze wyrównać, nie?
Nie powiódł się ich najpierw, ale są na dobrej drodze. Cuthbert. Jude Bellingham.
Ładnie, za plecy obrońców. A, ależ w wykonaniu bramkarza.
Jeszcze mamy szansę.
Sędzia dyktuje rzut rożny, jest więc szansa, by w końcówce dogonić rywali.
Już nie ma. Niestety. Do samego końca walczyliśmy, ale no cóż, kurde, nie udało się.
Nie, nie tym razem. Sędzia kończy spotkanie. To oznacza, że na zapowiadany awans w najlepszym wypadku przyjdzie im.
Nie udało się tutaj zwyciężyć, no i cofamy się niestety do dwóch meczy, które musimy wygrać, żeby po prostu dalej pójść. Ale w tym odcinku jeszcze, słuchajcie, zobaczymy sobie, moi drodzy, Iñaki Williamsa, ile to kosztuje ten klasowy zawodnik. Bo to może być spoko sprawa. Zdobyliśmy trochę doświadczenia i ukończyliśmy jakieś cele. Ja to zbieram, bo dla takiego laika to po prostu coś zawsze jest. Paczka koloru krzesełek, kurwa. No dobra, będzie paczka koloru krzesełek, no. Fajnie. I to tyle? Aha, czyli to tylko tyle, no. Czyli krzesełka. My natomiast, moi drodzy, otworzymy sobie tą paczkę, a czemuż by nie? Myślę, że w kolejnym odcinku spróbuję, słuchajcie, wygrać dwa mecze pod rząd w jednym odcinku. Po prostu zagramy dwa mecze. I w związku z tym czwarte. W związku z tym po prostu awansujemy dalej, bo... Jezu, różowy. Czemu różowy? Kurwa, czy jestem... A, zielony też jeszcze jest, dobra, to zielony już lepiej. No, więc niestety nie udało się. Zobaczymy, czy taki kolejny odcinek będzie, czy ja sobie po prostu zagram, wiecie, nalajcie poza odcinkiem. Tego jeszcze nie wiem, na pewno się dowiem. Dziękuję wam za uwagę. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Do zobaczenia. Cześć!
W górę, Schabu Official wzrasta, razem coraz dalej.